Cześć, witajcie. Żniwa w trakcie. Nagrywam filmik z pola, z akcji, że tak powiem. Tutaj ta pierwsza część, gdzie jest henola, takie kolby tutaj zbieram. Tnę to sekatorem, wkładam tutaj do takich worków. I chciałam się podzielić kilkoma takimi spostrzeżeniami. Pierwsza z nich to taka, że gdziekolwiek by nie spojrzeć, <clears throat> to oprócz tego, że tutaj oczywiście, no zobaczcie, jak komosa, no właściwie no, można by powiedzieć, że ta konkurencja z konopiami ją jednak chyba wygrywa. Tutaj akurat jest taka część, że te kolby są dosyć duże, ale jak się tak wejdzie do środka, o zobaczcie, to tu jest tak na przykład taki plac, gdzie no, tych konopi nie ma za dużo, a nawet gdyby one były takie rzadkie, no to te kolby nie są takie duże, jakie mogłyby by być, gdyby właśnie były rzadziej wysiane, czy też posadzone na przykład w szklarni. No i mam taką refleksję, że po prostu ta drugą, tak, że zobaczcie tutaj, odsłonię, o, zobaczcie, ile ziaren leży na glebie. A ja tego nie ruszałam tutaj, tak? To wszystko zrobił wiatr. Więc no i teraz każde takie, zobaczcie, tu są nasionka, tak, i takie kolby zbieram, żeby to wysuszyć. I o, tutaj są już ziarenka też takie ładne. O, tutaj też taki, zobaczcie, jest bardzo dużo ziarenek tutaj. No i dlatego szybko to wkładam do worków, żeby no, już po tym ścięciu zbieram to delikatnie z sekatorem, ścinam i wkładam do worka, żeby nie opadało ziaren dużo. No i wyobrażam sobie, że no, taką henolę jak ścina kombajn, to bardzo dużo się osypuje na na ziemię, tym bardziej jeśli to jest taki kombajn no, zbożowy, którym też niektórzy ścinają. A taki kombajn do konopi to być może jest to lepiej, ale no i tak zanim tą taśmą przerzuci na tą przyczepę, to się na przyczepie osypie, naprawdę bardzo dużo strat jest w ziarnach, w sensie takim, że henola teoretycznie powinna nawet dawać do 1,5 tony, do 1,7 z hektara. I mogę sobie to oczywiście wyobrazić, natomiast no nie na takim polu, gdzie nie jest to odchwaszczane i gdzie no niestety te chwasty nas tutaj zarosły. Ale i tak uważam, że jest dobrze. Wiem, widziałam u Kamila, którego pozdrawiam. Pozdrawiam, Kamil. Taki plac, tam był, takie są kurcze kolby tej henoli, że no naprawdę z takim, <laughs> miałam poczucie, że z takiej, to jest taka maczuga wręcz. To z takiej maczugi to może z kilo nasion być, kurde. <laughs> Kto wie. No, także no, tak to wygląda, tak? Potem pokażę ten proces, jak tam pokazywałam, jak te kolby suszymy, ale teraz mam trochę inny pomysł, bo trymerowanie to też jest to obcinanie tych liści, ale o tym może w następnym filmie. Pa, pa!